Mam dla Was miejscówkę z taką kuchnią, której po prostu będziecie chcieli spróbować. Pozwólcie, że powiem Wam dlaczego. Mowa tutaj o niedawno otwartym lokalu Sour Deli, które serwuje kuchnię międzynarodową, a także tworzy własne wypieki i desery. My zaczęliśmy od koszyka domowego pieczywa z trzema rodzajami masła: pumpkin spice, shiitake oraz yuzu miso. I ja już przy samym chlebie z masłem mógłbym pozostać. Pełne smaku masła, dobre pieczywo, no must eat. Obok brukselki w sosie sojowo-ostrygowym z czosnkiem, czyli katsuobushi. I to nie jest brukselka z zupy jarzynowej, to jest brukselka top. Wjechał też bajgel z gravlaksem, serkiem i ogórkiem i to taki bardzo dobry klasyk, a na danie główne chrupiąca z zewnątrz porchetta z salsą verde na spodzie, opiekanymi ziemniakami i sałatką. I powiem Wam, że tutaj kolejny raz zachwyt. Uwielbiam, jak kuchnia nie boi się doprawiać i serwuje kompletne dania. A na koniec sernik baskijski, spójrzcie tylko, jak bardzo był aksamitny. I myślę, że jeżeli chodzi o smak, nic więcej nie muszę dodawać. Wpadajcie tutaj, bo zdecydowanie warto. Tylko uwaga, menu lubi się zmieniać i tych pozycji, które pokazałem, już niestety nie ma, ale jestem przekonany, że kolejne są jeszcze lepsze. To co, wpadacie coś przekąsić?